Should homosexuals be stoned according to the Old Testament law?
Czy według Biblii homoseksualiści powinni być kamienowani?
A similar question was asked of Jesus by the religious leaders of his time.
Podobne pytanie zadali Jezusowi faryzeusze. Stary Testament domagał się kary śmierci nie tylko dla homoseksualistów, lecz również dla gwałcicieli i cudzołożników, również dla kobiety przyłapanej na cudzołóstwie.
The Old Testament scriptures called for the death sentence not just for homosexuals, but also for rapists, fornicators, and adulterers, and a woman had been caught in the very act of adultery.
Faryzeusze przyprowadzili ją do Jezusa z pytaniem, czy powinna zostać ukamienowana.
The religious leaders threw her at the feet of Jesus and tested him by asking if she should be stoned to death. They didn't think he could show the love and mercy that he taught and yet uphold the truth and justice of the law.
Myśleli, że nie będzie on w stanie pogodzić miłości, którą głosi, z wymaganiami Bożej sprawiedliwości.
We're told that Jesus then bent down and wrote something in the sand.
Jezus jednak schyla się i pisze na piasku.
We don't know what he wrote.
Nie wiemy, co pisał. Niektórzy twierdzą, że był to dekalog.
Some have suggested that it was the Ten Commandments. This is because after the men heard him say, "He who is without sin among you, let him throw a stone at her first," they were convicted by their conscience and began to leave from the oldest to the youngest.
Myślą tak dlatego, że gdy ludzie usłyszeli: ten z was, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamieniem, ich sumienie zostało poruszone i zaczęli odchodzić od najstarszego do najmłodszego.
That's what the moral law does when we have a mind to listen.
Oto, co czyni Boże prawo, gdy go słuchamy.
The law reminds us that God is a judge and we are guilty criminals and we've broken his law.
Prawo przypomina nam, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, a my jesteśmy przestępcami. Jezus zwraca się do kobiety mówiąc: gdzież są ci, którzy cię oskarżali?
Then Jesus turned to the woman and said, "Woman, where are those your accusers? Has no one condemned you?"
Nikt cię nie potępił? Nikt, Panie, na co Jezus odpowiedział: ja również cię nie potępiam, idź i nie grzesz już więcej.
She said, "No one, Lord," to which he replied, "Neither do I condemn you. Go and sin no more."
Wracając do homoseksualizmu, nikt z nas nie może pierwszy rzucić kamieniem, ponieważ wszyscy jesteśmy przestępcami Bożego prawa.
So when it comes to homosexuals, none of us can cast the first stone because we're all guilty of violating God's law.
Tym, którzy padli przed Jezusem i uczynili Go swoim Panem, mówimy: idź i nie grzesz już więcej.
Instead, to those who fall at the feet of Jesus and call him Lord, we say, "Go and sin no more." But those who refuse to repent and fall at the feet of the Savior will have to face that same terrifying law that calls for their damnation.
Tym natomiast, którzy odrzucają pokutę i nie chcą paść u stóp Zbawiciela, przypominamy, że prawo Boże domaga się kary za przestępstwo.
Jesus warned on Judgment Day, those who reject him will be ground to powder.
Jezus ostrzegał przed dniem sądu, gdy ci, którzy Go odrzucili, zostaną ukarani. Tego dnia Boże prawo będzie tak dociekliwe w poszukiwaniu Bożej sprawiedliwości, że dotknie nawet sfery słów i myśli.
And God's law will be so thorough on that day in its relentless search for perfect justice, it would go right down to our idle words and even to our thought life. So whatever your sins, whether lying, stealing, blasphemy, fornication, homosexuality, adultery, or lust, which God considers to be adultery of the heart, repent today and put your trust entirely in him who died for guilty sinners and rose again on the third day.
Wszystkie twe grzechy, kłamstwa, bluźnierstwa, kradzieże, cudzołóstwo, homoseksualizm i niewierność oraz pożądanie, które według Boga jest cudzołóstwem w sercu. Pokutuj z nich dzisiaj i zaufaj temu, który umarł za grzeszników i powstał trzeciego dnia.
You and I broke God's law, but Jesus paid our fine so that God could dismiss our case.
Złamaliśmy Boże prawo, lecz Jezus zapłacił cenę, tak by Bóg mógł nas uniewinnić. Gdy zaufamy Jezusowi, idziemy i nie grzeszymy już więcej.
And once we trust alone in Jesus, we go and sin no more.